Niekiedy na naszych ustach może być uśmiech i życzyłbym wam, aby on był jak najczęściej. Natomiast w sercu może być ból. I właśnie chciałbym, abyśmy dzisiaj porozmawiali o tym, dlaczego nie potrafimy się otwierać, dlaczego w sposób otwarty nie potrafimy wyrazić swoich emocji, swoich przeżyć, może naszej duchowej walki. I dlaczego to jest tak ważne, abyśmy niekiedy powiedzieli o tym w sposób zupełnie otwarty innym, a także Bogu. O tym porozmawiamy dzisiaj. Zapraszam więc do oglądania. To, o czym chciałbym dzisiaj mówić, jakoś w sposób szczególny dotyczy osób dorosłych. Dlaczego? Dlatego, że no, jest jakimś takim naszym zwyczajem, gdy spotykamy się z kimś, pytamy się, jak się masz, co słuchać, słychać u ciebie. Zwykle słyszymy, że jest wszystko w porządku. Inaczej jest u dzieci. Ostatnio się przekonałem, jakiś mały chłopiec wchodził do zboru, zapytałem go, jak się masz? On mówi, nie jest dobrze. <laughs> I zanim jeszcze zdążyłem zadać mu pytanie, co też się stało, że dobrze nie jest, on mi opowiedział, dlaczego nie jest dobrze. Oczywiście z perspektywy dorosłego człowieka nie był to problem poważny, ale właśnie to nas odróżnia od dzieci, że one nie potrafią w jakiś sposób zamaskować tego, co przeżywają, tego, co ich dotyka, ale w sposób otwarty i może bardzo bezpośrednio mówią o tym. Natomiast my przykrywamy się niekiedy właśnie czymś pozornym, może uśmiechem, a tak naprawdę powodu do tego nie ma. Oczywiście nie chciałbym, abyśmy użalali się w jakiś sposób nad sobą i mówili, o jest źle, biadali, ale chciałbym, abyśmy zobaczyli na podstawie biblijnych przykładów, że przychodząc do Boga, a także będąc w relacji z innymi, warto czasem się otworzyć, warto powiedzieć o tym, co przeżywamy, bo wtedy właśnie przychodzi rozwiązanie. Skierowa- skierować chciałbym nas do drugiej Księgi Królewskiej. Mamy tutaj opisaną dość obszerną historię z życia proroka Elizeusza, jego sługi, a także bogatej kobiety z miasta Szunem, która pewnego dnia idzie do proroka. Ma poważny problem, najdelikatniej mówiąc, ponieważ chwilę wcześniej zmarł jej jedyny syn. I Elizeusz, widząc z oddali, że ta kobieta zdąża, wysyła swojego sługę, mówi: idź, zapytaj, jak się ma. I odczytajmy ten fragment, jest on zapisany w drugiej Księdze Królewskiej w rozdziale czwartym i czytamy od wersetu dwudziestego piątego.
Ruszywszy, przybyła do męża Bożego na górę Karmel. Gdy zaś mąż Boży z dala ją zobaczył, rzekł do Gehaziego, swojego sługi: oto owa Szunamitka. Wybiegnij, proszę, naprzeciw niej i zapytaj jej, czy jesteś zdrowa? Czy zdrów jest twój mąż? Czy zdrowe twoje dziecię? A ona odpowiedziała: zdrowi jesteśmy. Można by powiedzieć, no kłamała, wręcz by ktoś mógł się oburzyć. Być może powód, dla którego tak powiedziała, był nieco inny niż ja dzisiaj poruszam, dlatego że ona chciała dotrzeć do proroka, nie chciała rozmawiać z pośrednikami, ale chciała dotrzeć bezpośrednio do Elizeusza i przedstawić mu swój problem. Ale jakże często, gdy nawet jest właśnie źle, gdy nie ma tego wewnętrznego może zdrowia, ktoś pyta, jak się masz, wszystko w porządku. Ale moi drodzy, można przychodzić do innych ludzi, można przychodzić też do Boga i mówić do Boga, że jest wszystko w porządku. I czasem niestety jest taka zależność, jeśli nie potrafimy opowiedzieć może naszym najbliższym, może ludziom zaufanym, wciąż powtarzam, nie chodzi, żeby trąbić o naszych problemach, bo to jest absolutnie niedobre, ale są ludzie zaufani, którym powinniśmy, przed którymi powinniśmy się otworzyć, powiedzieć o tym, co przeżywamy, o naszych zmaganiach, emocjach, może duchowych walkach, może jakichś porażkach, żeby razem wstać, żeby razem się podnieść, żeby razem się wesprzeć. Natomiast my mówimy, że jest wszystko dobrze, tak jak może w tym przypadku owa Szunamitka zapytana, czy zdrowi jesteście? Tak, wszystko, wszystko w porządku. I to pokazuje niekiedy nasz problem, że my nie potrafimy w sposób otwarty mówić o tym, co nas boli. Mówimy może, jak już nie ma co zbierać w takiej sytuacji, kiedy jest naprawdę źle. Natomiast jak dobrze by było, gdybyśmy właśnie w taki sposób otwarty potrafili rozmawiać przede wszystkim z Bogiem, powiedzieć Mu: Panie, nie jest dobrze, tak jak ten chłopiec, który powiedział, nie jest dobrze. I właśnie o to chodzi, gdy przychodzimy przede wszystkim do Boga, powiedzmy: Boże, jeśli jest dobrze, to ja Ci dziękuję, ale jeśli nie jest dobrze, to nie mów, że jest dobrze, ale powiedz: Boże, nie jest dobrze, potrzebuję Twojej pomocy. Może potrzebujesz iść do kogoś innego i powiedzieć: nie jest dobrze, potrzebuję Twojego wsparcia, potrzebuję Twojej pomocy, potrzebuję Twojej modlitwy. Wiecie, to jest jakby te, to miejsce przełomu, kiedy my otwieramy, kiedy my rzucamy światło do naszego wnętrza, wtedy może przyjść rozwiązanie. Czy są jakieś biblijne miejsca, ktoś powie, które mogą to potwierdzić? Otóż oczywiście wspomina o tym ewangelista, wspomina o tym sam Pan Jezus, mówiąc przypowieść o dwóch ludziach, którzy przyszli do świątyni, aby porozmawiać z Bogiem, aby się modlić. Faryzeusz przyszedł, czyli człowiek, który mówił, że jest wszystko okej, przyszedł do Boga i mówił: Boże, jest wszystko dobrze, dziękuję Ci, ale nie było okej.
I on poszedł niezmieniony, nic od Boga nie otrzymał, ale przyszedł inny człowiek, na którego może inni patrzyli w jakiś sposób podejrzliwy i powiedział: Boże, u mnie nie jest dobrze. Ja Ciebie proszę, zmień to. Wiecie, co się stało? Ten człowiek poszedł przemieniony. Otrzymał zupełną przemianę swojej sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że się otworzył. Moi drodzy, niech to będzie piękny dzień, niech to będzie dzień pełen uśmiechu, niech to będzie dzień pełen, pełen radości, ale jeśli przeżywasz coś, co cię boli, co cię obciąża, z czym sobie sam nie radzisz, nie mów, że jest dobrze, ale idź przede wszystkim i powiedz Bogu tak, jak jest, nie jest dobrze. Nie mów, że jesteś zdrowy, kiedy jesteś chory. Idź do ludzi, którym ufasz, którzy mogą ci pomóc. Powiedz, że nie jest dobrze. Oni będą mogli cię zrozumieć. I razem przyjdziecie do Boga, który przyniesie przemianę i zwycięstwo. To tyle na dzisiaj. Życzę wam dobrego dnia. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.